Nie, no nie, nie mam mu co uj- ujmować, no Boże, no miał swoje humory, swoje te... Tak samo jak dzisiaj, czekaj, przed meczem widziałem kawałek wywiadu, było z Krychowiakiem i ze Szczęsnym. Reporterka się pyta, no Wojtek, jak tam się czujesz, to jesteś chyba jednym z niewielu sportowców, którzy wrócili z emerytury i będą uprawiać czynnie sport. On tak myśli w głowie, no tak naprawdę to kojarzy tylko Michaela Jordana. <laughs> Także nie, porównał się, porównał się, no w sumie ja też tak sobie przypominam, który ze sportowców wrócił z emerytury.
<laughs> I tylko jego. <laughs> Ty.
Co prawda on na tej emeryturze to tak długo się nie nabył, ale mi się zdaje, że Jordan to tam chyba dłużej był.
No.
No z tego, co mnie pamięć nie myli, to chyba Jordan na zakończenie sezonu, czyli w okolicach... Oni chyba ten sezon kończy im się jakoś w okolicach czerwca w tej Stanach, nie? To wtedy ogłosił emeryturę, a wrócił po atakach wrześniowych.
No.
We wrześniu.
No chyba po jedenastym.
Po jedenastego września, gdzieś w okolicach października chyba wrzucił. To wtedy poszedł do Washington Wizards. Żeby całą garzę oddał właśnie tam na...
No.
Jeżeli dobrze pamiętam, może to ten element, ale mi się zdaje, że więcej elementów nie pamiętam.
No, chyba tak.
Będzie trzy?
Nie.
Nie.
Wybronili.
Mamy szansę na kontrę. Nie mamy żadnej szansy na kontrę, dlatego że jesteśmy cofnięci.
Mm.
Nie, ta kontra...
Nie, mm, tak. Za długo czekali.
No niestety, no u nas nie ma.
A Zielu gra normalnie w Interze? Chyba nie. Chyba coś tam z ławki włazi, nie?
Nie, no on tam się nie może przebić chyba. Bo to Inter, a tam to naprawdę są zawodnicy tacy, że masakra. W sensie nie, że <laughs> słabi, tylko
Nie, no tak, tak. Wiem, o co chodzi.
to, bo przecież Inter to jeden z czołowych klubów przecież. Dobra, to już jest głowy, to jest...
Ale przywaliłem mi Pirandze za trzy cytadele.
No, to ładnie jej zeszło. No. Czy kolejny strzał typowo prosto w bramkarza? Hmm.
<laughs> Do statystyk mu się liczy, Jezus Maria. <laughs> To tak, gramy na lepsze statystyki.
<laughs> Tak, gramy na statystyk.
Tak. No bo już nie ten, jak już nie mamy wyniku, to grajmy na statystyki. <laughs> Polska reprezentacja, polscy komentatorzy.
Ty.
O, i Piranga się tu rozpędziła, widzę. A jeszcze dostał przebicie na wylot. O. Karolina z Kansasem będę próbowałem ją ustrzelić.
Aha, to jest ten Chorwat, którego sobie ściągnąłem.
No.
Tak.
A ci piranga. Bym cię zatopił, o ile cię ktoś inny nie zatopi, ale o, ją obkręciłeś. Pojawił mi się Cleveland, burtą. Hm. Hm.
Mm.
Aż grzech nie skorzystać.
Tak.
Aż se przybliżę, jak pociski lecą. Oj, tylko jedna cytadela? Czuję się oszukany. No, żal P L ten mecz, mówiąc delikatnie.
Mm. Mówię, mają tylko momenty. A reszta to jest y, tylko to, że Portugalia gra. Mm. Wnioskuję potem, że Portugalia już traktuje ten mecz jak sparring.
O, Oland z tej strony jest. No nie zatopili jeszcze tej Ipirangi? A, bo ona się cofnęła na granicę <laughs> Zasięg zasięgu. Dobra, trzeba to pchnąć trochę, bo widzę, nasze Ipirangi też stanęły w miejscu i nie wiedzą co robić. No serio. Tu się idzie. Idzie się po prostu do przodu. No i zostawiłem Clevelanda na trzech tysiącach z groszem, no.
<laughs>
Chyba go zatopią, bo się... O.
Ojej.
O, załatwił go? Nie, nie załatwił go, zabrakło mu.
No, ale strzał ładny.
No i zostawiłem na... Ja to mam pecha dzisiaj. Widzę. No udało się. Kolejna bitewka w okolicach stu pięćdziesięciu tysięcy na Tennessee. siedemdziesiąta szósta minuta i powiem ci, Krzychu, że...
<laughs>
Jest gol! Patrz!
No.
Zielu?
No, chyba tak.
Miałbym mówić, że szkoda by było, jakby w tym meczu jeszcze Cristiano nie wystąpił, to już w ogóle nasi kibice byliby źli. Ale tutaj się coś...
Tak.
Coś się urwało.
Mhm.
No ładnie, ładnie. Coś...
Ja myślałem, że karnego podyktuje już. No.